Cześć, witam Was na moim kanale. Dzisiaj marsz, sprawno-, marsz sprawnościowy wokół jednego z większych jezior w mojej miejscowości, jeziora Klasztornego Dużego. Zaraz Wam pokażę, jak one wygląda. Jest oczywiście masa ludzi, pogoda sprzyja wyprawom, spacerom w teren. Jestem akurat pod mostem, jest to jedyny most, który rozdziela dwa jeziora. Jezioro Klasztorne Duże, Jezioro Klasztorne Małe. Jest tu taki przepływ, zaraz Wam go pokażę. A my będziemy szli na drugą stronę, w stronę miejscowości Grzybno i Prokowskie Chrusty. Obejdziemy całe jezioro dookoła, zobaczymy, ile zajmie mi to czasu. Jest to też przygotowanie takie przed selekcją, marsz terenowy sprawnościowy. Zapraszam na odcinek. Powierzchnia tego jeziora to pięćdziesiąt siedem przecinek pięć hektara. Jeśli przejdę dookoła, to zobaczymy, postaram się zmierzyć tą odległość. Oczywiście będę starał się iść wzniesieniami, bo tamten brzeg w lesie jest tak usytuowany, że są duże, wysokie dosyć skarpy, także będę starał się przechodzić po prostu, żeby ćwiczyć swoje umiejętności. Jak będziemy na drugim krańcu brzegu, pokażę Wam, jak to wygląda z tamtej strony, czy będzie widać ten most. Przejdziemy całe jezioro dookoła, zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Oczywiście pływają panowie wędkarze sobie na łódkach, łowią ryby, jak widzicie. Każdy korzysta z okazji, z pogody, żeby po prostu troszkę spędzić czas na łonie natury. Dobra, ja ruszam. Tak to wygląda. Ruszam spod tego mostu i idę tam. Tam, jak możecie zobaczyć, powstaje, ma powstać plaża. Plaża była tam kiedyś, za mojej młodości, za mojego dzieciństwa się chodziło i tam po prostu się kąpało. Były dwa pomosty. Teraz gmina postanowiła wskrzesić to po prostu, żeby dalej ludzie mogli przychodzić i korzystać z uroków tego jeziora. Jezioro zostało wyczyszczone. Mam nadzieję, że całkowicie. Muszę przedrzeć się przez takie chaszcze. Wyżej idzie droga dojazdowa do mojej miejscowości. A my będziemy poruszać się w tamtą stronę. Myślę, że mamy do drugiego brzegu jakieś dwa i pół kilometra, może trzy. Zobaczymy, jak to wyjdzie.
Łódka zatopiona robi naprawdę niesamowity klimat. Co prawda zaniedbana, opuszczona, pewnie właściciel już ją porzucił, ale taka łódka zatopiona w trzcinach teraz jesienią, jesienią naprawdę robi fajny klimat. Zobaczcie. A tutaj kolejna porośnięta już pokrzywami, różnymi rodzaju krzakami. Natura pochłonęła tą łódkę. Zobaczcie. Czuję się przy takich właśnie egzemplarzach łódek porzuconych, jakbym był w jakimś opuszczonym po prostu terenie, całkowicie przez ludzi. Będę szedł i będę sobie z wami co jakiś czas tam rozmawiał, bo muszę też patrzeć przed, muszę patrzeć na to, co dzieje się przede mną, bo nie chciałbym tu wpaść w jakieś rozlewisko. Mam nadzieję, że nic takiego się nie stanie. O, dochodzimy już do pierwszej takiej skarpy. Widzę, że tu jest nasypane z kamieni. Chyba taki rów, odpływ. Fajnie to dosyć wygląda. Fajne takie. Spływa woda, a tam powstało osiedle. Wcześniej były tam pola, rosły ziemniaki, buraki cukrowe. Oczywiście z biegiem czasu wszystko zostało wysprzedane i zostało zabudowane betonową dżunglą. A tu mamy odpływ właśnie z tych gór, żeby woda spływała. Fajnie to wygląda, ale kosztem po prostu pięknego terenu. O tym, co mówiłem, właśnie te bloki, które widzicie za mną, wcześniej za mojego dzieciństwa. Przychodziło się tam, się chowało, goniło różnego rodzaju zabawy. Były tam pola uprawne. Oczywiście wszystko zostało wysprzedane i ludzie mieszkają sobie z widokiem na nasze piękne jezioro. No nic na to nie poradzę. Piękne wspomnienia, jak ten teren kiedyś wyglądał. Widzę, że gmina zaczęła tu już uprzątać to miejsce, tą drogę, bo wcześniej nie można było tędy przejść. Było strasznie zarośnięte. Stamtąd żeśmy wyszli, tam spod tego mostu. Jesteśmy już kawałek, oddaliliśmy się nie za dużo, ale podążamy cały czas przed siebie.
Powiem Wam, że długo tutaj nie byłem, od czasu jak powstały te prace. Powiem Wam, że zaczyna to naprawdę wyglądać bardzo fajnie. Tu, jak możecie zobaczyć, tu wcześniej były pomosty za mojego dzieciństwa. Oczywiście to wszystko porosło. Teraz gmina zaczęła zagospodarowywać ten teren właśnie pod mieszkańców. Powiem Wam, że nawet fajnie to wygląda. Będzie zejścia, będą ławeczki podświetlane, będzie można sobie posiedzieć i popatrzeć na jezioro. My idziemy oczywiście dalej też. Mam odcinek jeszcze z piecykiem ze śmietnika, który tu pozyskałem. Możecie sobie zobaczyć, jak ten teren wcześniej wygląda. Jak nie zapomnę, wrzucę Wam i pokażę. My będziemy starali się przejść albo dołem, albo górą. Nie wiem, tak żeby po prostu nie utonąć, bo jest tu masa gliny. Powiem Wam, że ten teren naprawdę zmienił się nie do poznania. Jeśli bym tu nie mieszkał w tej miejscowości od dzieciństwa, nie widziałbym, przyjechał, bym powiedział, fajne, piękne, zadbane miejsce. Oczywiście jest to na plus, bo było tu to bardzo, bardzo mocno zaniedbane. Gmina oczyściła jezioro, powstanie plaża i będzie można po prostu uprawiać tam jakąś rekreację. Tutaj, gdzie stała ta koparka, nie wiem, czy wy ją widzicie, wcześniej była stara stanica harcerska tak zwanych wodniaków. Były tu małe żaglóweczki, odbywały się zawody. Oczywiście to było w latach świetności Z H P. Ja oczywiście też w tym uczestniczyłem. Fajne wspomnienia, ale co z tego, jak czas idzie naprzód i wszystko się zmienia. Widzę, że mają pięknie uprzątnięty całe tutaj to nadbrzeże, ten brzeg, wszystko powycinane, chaszcze. Idziemy dalej. Teraz już wchodzimy do lasu, czyli do mojego ulubionego terenu. Zobaczymy, jak to tam dalej wygląda. Oczywiście brzeg z drugiej strony na pewno się nie zmienił. Jest porośnięty trzcinami. Zostanie na pewno tak jak kiedyś. Czyli bardzo fajne, też lubię. Mam tam swoje takie wejścia, miejscówki, gdzie lubię czasem sobie przybyć i poobozować.
Postanowiłem się wspiąć do góry. Idę teraz naprawdę bardzo szeroką ścieżką, drogą, którą gmina przygotowała właśnie dla spacerowiczów. Za mną macie cały czas jezioro. Maszeruję. Będziemy dochodzić pomału do miejsca, które wcześniej była stara oczyszczalnia taka. Gdzieś tam mam jeszcze na starych zdjęciach z lat dziewięćdziesiątych zabudowa ceglana, zaraz chyba powojenna. Była tam taka mała oczyszczalnia wody. Teraz zostało tylko pusty plac. Gmina oczywiście zaczęła to zagospodarowywać. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Nawet się nie spodziewałem, że ktoś będzie tu jeździł konno i poił właśnie w jeziorze Klasztornym Dużym swojego konia. Jestem w miejscu, gdzie mówiłem, gdzie była wcześniej ta zabudowa ceglana, stary budynek, a miejsce teraz wygląda tak. Oczywiście trwają tu prace, jakieś ma tu powstać oczywiście też plaża jakaś, z tego co wiem, za mną pomost, którego wcześniej tutaj nie było. Także teren się cały czas zmienia, oczywiście na plus dla mieszkańców, bo Kartuzy to były troszkę wymarłe miasto, nie było gdzie pójść, wszyscy jeździli, wyjeżdżali tak naprawdę stąd do innych miejscowości, żeby po prostu troszkę poplażować, pobiwakować. A mam nadzieję, że niebawem to się zmieni i Kartuzy będą przyciągać masę różnego rodzaju turystów. Dobra, idę dalej. Niebawem dotrę do, do punktu, który nazwany Sztylkiem, czyli takim wypustem na jeziorze. Jest tam zatoczka, a za zatoczką oczyszczalnia ścieków, także można powiedzieć, że będę miał jedną trzecią drogi za mną.
Cały czas idę oczywiście z plecakiem, który zabieram na selekcję. Tosia miała też dzisiaj ze mną uczestniczyć w tym marszu przygotowawczym, bo zdecydowała się, że chce też ruszyć na selekcję i się sprawdzić. Zobaczymy, jak to w ogóle będzie. Został nam jeszcze tydzień do jedenastego listopada, do Dnia Niepodległości i naszej gry terenowej. Jak na razie pogoda dopisuje, jest piękna jesienna aura. Zero mrozów, temperatura spada maksymalnie do czterech stopni, także jest naprawdę bardzo piękna jesień. Idziemy. Maszka coś się powstrzymuje. Będę musiał za chwilę zrobię postój. Po drugiej stronie jeziora w ogóle planuję, żebyśmy przycapnęli, odpoczęli i pewnie coś zjedli. Dobra, do zobaczenia na sztylku. Dochodzimy do tak zwanego sztylku. Myślę, że jedna trzecia drogi za nami. Teraz pójdziemy krótszy odcinek wszerz jeziora i będziemy po drugiej stronie. Mam zamiar po drugiej stronie zrobić coś ciepłego do jedzenia. Maszę napoić, Masza też musi coś zjeść i może sobie troszkę porozmawiamy. Zaczyna delikatnie padać. Jestem rozgrzany. Nie będę na razie wyciągał kurtki przeciwdeszczowej ani poncza, które mam po prostu przygotowane w plecaku, bo idę tak samo jak szedłbym na grze terenowej. Muszę na zmianę, bo nie zatrzymuję się cały czas z, drobny, z drobnymi takimi przystankami, żeby po prostu coś nagrać. Dochodzimy do sztylku, tak zwany cypel, sztylek, gdzie jezioro się zwęża i mamy tutaj taką piękną, cichą zatokę. W tej zatoczce też bardzo dużo wędkarzy zawsze łowi ryby. A tam po drugiej stronie już możecie widać miejsca, działki zagospodarowane. Ludzie zaczęli się budow- budować nad brzegiem jeziora.
My musimy przejść oczywiście dookoła tej zatoczki. Tam mamy oczyszczalnię, którą wam za chwilę pokażę. I będziemy musieli przejść troszkę drogą aż na tamten koniec jeziora. Dobra. Piękne, zaciszne miejsce, ale wokół już pomału zaczynają rozbudowywać się ludzie. Oczywiście tutaj, w tym miejscu nikt na pewno nigdy się nie wybuduje. Nie ma takiej możliwości, ale kiedyś było tu też całkiem inaczej. Przychodziło się i nie było wokół żadnych domów, poza oczywiście starą oczyszczalnią ścieków, która uzdatnia wodę dla naszych mieszkańców. Zobaczcie, jakie piękne, zaciszne miejsce. Dobra, nic tu po nas. Ruszamy dalej, bo jeszcze kawał drogi przed nami. Nie wiem, czy przeszliśmy już połowę drogi. Myślę, że jeszcze nie. Po drugiej stronie, jak będziemy koło tych budynków, myślę, że będzie to połowa drogi naszego jeziora. Z tamtej strony Wam pokażę, gdzie jest ten most, gdzie wystartowałem. Powiem Wam, że idzie się bardzo fajnie, bo nie ma wysokich temperatur. Co prawda temperatura osiem stopni, czyli idealna właśnie na takie wyprawy. Jest duża wilgoć, ale jeśli jesteśmy odpowiednio ubrani i nie katujemy swoich organizmów, to na pewno będzie nam się komfortowo maszerowało. Co innego oczywiście na grze terenowej, gdzie będą różnego rodzaju pewnie ćwiczenia, utrudnienia, jakieś zadania. Tomasz nam przygotuje. Nie wiem, zobaczymy. W ogóle jedziemy w ciemno. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Najważniejsze, że się spotkamy i uczcimy naszym marszem, naszą grą terenową dzień naszej niepodległości. Dobra, ruszam dalej, bo będę musiał wyjść na drogę asfaltową, która prowadzi do oczyszczalni.
Za mną, jak widzieliście, słupek graniczny, który po prostu określa naszą pozycję. Wpisując te dane, możemy stwierdzić, w jakim sektorze leśnym jesteśmy. Jakbyśmy się zgubili, to właśnie takie warto, właśnie takich słupków warto szukać, żeby podać służbom, jeśli nie wiemy, gdzie jesteśmy. A oni na pewno, znając teren, będą wiedzieli, w jakim sektorze leśnym nas znaleźć. To taka krótka informacja. Dobra, muszę wyjść na drogę. Chodzimy do naszej kartuskiej oczyszczalni ścieków. Będziemy musieli przejść bokiem, jest tam ścieżka. Pokażę Wam jeszcze taką rzeczkę, która odpływa woda z naszego jeziora i płynie przez inne miejscowości. Mamy oczyszczalnię, ja pójdę chyba bokiem, mógłbym iść tą drogą, ale wtedy musiał nadrobić bym jakiś pewnie z kilometr, dojść do torów, iść górą torami i potem dalej tam przy tych budynkach zrobiłbym takie koło, po prostu zejść nad jezioro. Ale ma być to marsz wokół jeziora, dlatego idę po prostu drogą, żeby mniej więcej sobie zmierzyć, jaki jest duży obszar w kilometrach właśnie naszego jeziora Klasztornego Dużego. Dobra, rzeczka sobie spływa. Musimy właśnie wejść w taką tutaj małą pieszą ścieżkę, gdzie ludzie przechodzą sobie właśnie do miejscowości Grzybno.
Cały czas idę wzdłuż ogrodzenia między oczyszczalnią a jeziorem. Tam, jeśli nie wiem, czy dobrze widać, teraz myślę, że tak, jest właśnie to zwężenie, jest ta zatoczka, tak zwany sztylek, czyli najbardziej wysunięty punkt na naszym jeziorze. Byliśmy tam niedawno, co Wam pokazywałem właśnie zatokę. Teraz jesteśmy już z drugiej strony. Myślę, że mamy połowę naszego jeziora przeszłe. Dochodzę kawałek dalej i pokażę, postaram się pokazać Wam właśnie most. O, tutaj lepiej widać. Tam byliśmy, czyli na sztylku. A mostu nie widać, bo jezioro zakręca, robi taki zakręt. Zakręt, jest zatoka, która po prostu woda wpływa do naszej oczyszczalni. Idę dalej wzdłuż oczyszczalni i za chwilę Wam pokażę z drugiej strony. Nie wiem, czy będzie widać most. Jesteśmy w sumie po drugiej stronie jeziora, pół drogi za nami. Zaraz Wam pokażę. Co prawda nie ma widać mostu, pokażę Wam z innego punktu, bo jest tu zatoczka, tak zwany sztylek, który Wam pokazywałem, porośnięty trzcinami. Ale zobaczcie sami, jak to wygląda.